Niezwykły kanał to generalnie bardzo dobre szoty robi. Łapka w górę i nic.
A jak.
Ale spierdoliłem. Misklika zajebałem.
<laughs> No i co, no, to jest fragment, no. O.
B jak.
Blanta odpaliłem i się odwróciła napięcie. I se poszła.
C jak.
Co za pizdy, widzowie! Kurwa!
D jak.
Dobra, weź wyciągaj te rzeczy, wypierdalaj na podłogę!
E jak.
Show yourself, ghost, I have a blancior gigancior.
F jak.
Famina przed wyjściem? Haha, ty idziesz do niego, a on za nią 2 centymetry i się chowa z nią w pokoju.
Jak.
Go walenie konia. No dobra.
T jak. I jak.
Jak się zaczęło? Mogę ci kurwa pokazać, jak się zaczęło. Wiesz dlaczego kurwa? Bo giereczka nam się zresetowała.
K jak.
Kalin, Kalin. Nie.
Ile subów? Boże! 195 tysięcy! A, bo to na YouTubie. Dobra, dobra, sorry.
Chuj, nie wiedział.
L jak.
Lajtowo. Ogarnięte.
M jak.
Mój jest ten kawałek podłogi. Wal się na cycę.
N jak.
Boże, jaki to jest patos.
Nie, ja pierdolę!
O jak.
O, przepraszam serdecznie. <laughs> Wyglądałem jak jakiś chłop by siedział.
Co tam było?
O jak.
O, przepraszam serdecznie. <laughs>
Boże.
Wyglądałem jak jakiś chłop by siedział i konia walił w rogu.
P jak.
Pierwszy dzień, kurwa, najebę się bardzo szybko.
R jak.
Rówlizanej mówisz mocno?
S jak.
Stój, kurwo! Stój, kurwa! Stój!
T jak.
To jest... Jak kiedyś był dwór królewski, to miał tego jebanego debila, co sobie chodził i robił. <laughs> Pa, kurwa, jak jestem głupi, wyjebę się na twarz.
W jak.
Wiesz, o co chodzi, Jaranko!
Z jak.
Zauważyłeś, że patrząc na nagie kobiety, ten joystick działa lepiej.
Boże. O, fajny, fajny. Wataha. PogChamp. Jezus Mar. Fajne, fajne było. Podobało mi się.